No dzień dobry, jesteśmy przy kolejnym naszym stoisku na świątecznym jarmarku cudów przetworzonych w Lubrzy. Drogie dziewczyny, to jest stoisko Fabryki Sztuki. Tak jest. O, Natalia zrobiła zbliżenie. Jest tutaj Liana, jest tutaj Asia. Dziewczyny, jak się czujecie oprócz tego, że leje deszcz? Liana jak?
Świątecznie, mimo deszczu.
Super, i bardzo dobrze. I bardzo dobrze. Świątecznie ciebie możemy, no powiem ci, chyba będziemy musieli. <laughs> Ale spokojnie. Dobrze. Dzień dobry, dzień dobry. No. Tu Mikołaj i jego elf.
Tak.
<laughs>
No z drewna, no własnoręczne, z drewna wykonane, takie typowo świąteczne.
Dobrze, a powiedz mi na przykład jakieś, wykonujesz też ozdoby na zamówienie? Jakbym chciał na przykład, nie wiem, na urodziny 40 swoją podobiznę, zrobiłbyś?
No może aż tak to nie, no ale dużo, dużo też innych rzeczy z drewna.
Wiem, przesadziłem, brzydki jestem, przesadziłem. Super.
Bardzo przyjemna praca.
Czy my się widzimy za rok?
Oczywiście jak najbardziej. Mi już się podoba. Jeszcze tu nie przyjechałem, a już mi się to podobało.
I to lubimy. Pozdrawiamy gorąco i serdecznie. Do zobaczenia za rok.
Dziękuję, dzięki, do zobaczenia.
Dobrze, dzień dobry, dzień dobry. Kolejne nasze stoisko na jarmarku cudów przetworzonych. Tutaj GOK TV wita bardzo serdecznie. Jak masz na imię, młoda niewiasto?
Wiola. Wiola.
Wiola. Wiola jest z nami i Wiola przywiozłaś nam co?
Maskotki, gumeczki, czapeczki, chusty, wszystko ręcznie robione.
No dobra, ale jak ty to ręcznie robisz, powiedz?
Na szydełku.
Wszystko szydełkujesz?
Tak.
Własnoręcznie.
Własnoręcznie.
No to powiem ci nieźle. Za rok też się widzimy?
Też oczywiście.
I bardzo dobrze. I będzie chyba śnieg. Do zobaczenia. Tu brzoza, tu brzoza, jak nas słychać? Jesteśmy, jesteśmy. Ty i tak nie słyszysz, ale oś jest dobrze, jest dobrze. Kochani moi, jesteśmy, pędzimy dalej. Jest chłodno, ale przyjemnie, ponieważ znaleźliśmy się na takim stoisku, gdzie są prawie same
Skrzaty.
skrzaty i to jeszcze lowe.
Tak, skrzatowe strona moja. Zapraszam. Zachęcam do obserwacji.
Czyli to są takie skrzaty miłości, czy jak to?
No, robione z miłością. Wszystko jest robione tutaj z miłością. Myszki, skrzaty, renifery. We wszystko wkładam serce.
Słuchajcie, jesteśmy dalej w naszej wędrówce po straganach naszych na jarmarku cudów przetworzonych w Lubrzy. Kolejny, oryginalny bardzo Dzień dobry w ogóle.
Dzień dobry.
Co nam tu przywiozłaś, powiedz?
Ja generalnie tworzę torebki, ale żeby się wpasować w klimat waszego jakby tła, cuda przetworzone, ja zaczęłam tworzyć swoje torebki, wykorzystując materiały z odzysku, z recyklingu, czyli zawleczki z puszek łatwo otwieralnych.
Po piwie.
Po piwie też, ale nie tylko.
Też.
Po wszystkich napojach i owocach.
Zażartuję, mąż miał robotę, co?
To jest najczęściej zadawane mi pytanie, mąż dużo pije? <laughs> Także, żeby nie być gołosłownym, te torebki, które tutaj są z przodu, to są właśnie torebki, które są wykonane z kapsli.
Z tych zawleczek takich po puszkach.
Zawleczek z puszek, tak. Od tego się zaczęła moja przygoda z torebkami, później już poszło trochę dalej. Już teraz robię, wykorzystuję różne inne materiały, pleksa, drewno. W zasadzie jestem w stanie zrobić...
Czyli mąż nie ma już nawet gaci.
Jeszcze mam, nie robiłam jeszcze tylko torebki z obierków po ziemniakach.
O, to <laughs> jest wyzwanie.
Ale z worków na śmieci tak, już tak.
Czyli my czekamy za rok oczywiście na torebkę z ziemniaków, z obierków.
Z obierków.